Siemanko, z tej strony Kombi. I dzisiaj zaczynamy SG jakieś. Coś grać. <laughs> To był oczywiście żart. <laughs> Siemanko, z tej strony Kombi. Jesteśmy na jakimś wolnym SG. SG chyba 5. No, napiszemy, że im nagrywam. Tak, już się wszyscy pytają. <laughs> I biegniemy. Ja cię. Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie, idzie dobrze, idzie dobrze. I tutaj jakoś dostaniemy skrzynkę. Dostaliśmy coś. Dostaliśmy coś. W ogóle to SG5 jest fajne, mi się podoba bardzo. Nie wiem jak wam, ale mi się podoba bardzo. Okej. Szukamy jakichś drobnych itemków. Wiem, że to jest ten parkour. Wiem, że to jest ten parkour, na statku są itemy. I tam podobno można kogoś spychać. Także to jest fajniutkie. Tak, idziemy sobie, może dzisiaj nam lepiej pójdzie. <laughs> Poszukamy tu czegoś, nie, ale tu niczego. Nie, okej. To wiecie, żeby dzisiaj tak troszkę dłużej grać, to jednak ominiemy ten statek. Popłyniemy. O, tu gdzieś popłyniemy może. Może coś tu, jakaś skrzyneczka będzie. Pamiętam, że Paweł ostatnio tu grał na tej mapie. I mi się bardzo spodobała. Chciałem na niej zagrać, no i akurat jestem. Nagrywam to po raz trzeci, także... Jeśli ujrzycie u mnie akt nerwów, to znaczy, że... To wiecie dlaczego. Okej, tu nic nie ma już. Jedną skrzyneczkę mamy. A, jeszcze mam katar. Ale miało być Survival Games, także jest. Ale te burze walą. Niesamowicie. A to jest spawn. Nie, na spawn nie idziemy. Idziemy gdzieś tutaj po bokach szukać skrzynek. Nie widzę nikogoś. To my tam też nie idziemy. Poszukamy jeszcze tutaj. O, czekajcie. Dźwignia. A? Coś tu się otworzyło. Jest, jest, coś tu jest. Tylko żeby to nie była pułapka. Nie lubię pułapek. O kurczę. No. Jest! Było. Czekajcie. Buciki, okej. Chociaż buciki. Do nas nikt nie idzie. Okej, mam nadzieję, że to SG dzisiejsze będzie dłuższe. Dlaczego nagrywam po raz trzeci? Bo już raz mi siostra przeszkodziła. Raz coś tak tam jeszcze przeszkodził, mama. Tu ktoś. O! I wiecie, masakra. O kurczę, o kurczę. Wykrakałem z tym dłuższym SG.
O kurczaki. No jeszcze mi się zaraz sprint skończy jeszcze. Nie wiem, czy są na tym serwerze takie bugi, że jak skaczę, to tak mi aż energia schodzi. Czekajcie. Czy on nas goni? Chyba już nie. Skończył nas gonić? To dobrze. To bardzo dobrze. Jeśli skończył nas gonić. Bo nie chciałbym się z nim spotkać, miał miecze. Ale tu widzę jakiś guzik. O, tu widzę jakieś... Co tu się zrobiło? Aha, okej. Nie, to jest zbyt niebezpieczne. Wiem, że są dwie skrzynki, ale zbyt niebezpieczne. Można zginąć bardzo łatwo. Hehe. Tak błądzę, po tym SG błądzę, może wdrapałbym się na jakąś górę. Coś mi się wydaje, że tu będzie może więcej skrzyneczków. Skrzyneczków. O, coś tu jest. O, już ktoś podebrał. Ktoś był mądrzejszy ode mnie. Że tu był. Może coś tam wyżej jeszcze. Choć też wątpię, bo jak już ktoś raczej obszukuje. Muszę coś sobie zjeść. Już ktoś raczej odszukuje, to raczej oni wiedzą już. Ja do końca tego właśnie tego filmiku Pabela nie oglądałem, dlatego... Ha, nie wiem, gdzie są te skrzynki. Ale widzę coś tutaj, jakiś domek. Może zostawiliście coś biednemu kombiemu. Ale kogoś tu słyszę, ktoś podjada coś. Kurczę, ktoś coś podjada. I to nie jest dobry znak, bo nie wiem, czy to jest u góry, czy to jest na dole. Kurczę, słyszę, ktoś tu lata. To jest bardzo zła nowina. Ale w sumie nie idzie nam źle, powiem wam. Chyba takiego długiego jeszcze nie miałem. <laughs> Przynajmniej ja. Nie no, raz wygrałem, ale na innym kompie. Bo powiem tak, mam super komputer, tylko że jest zebrany przez rodziców, nie wiem dlaczego. I muszę na jakimś dziadzie grać. A. Kurczę. No, zdrapiemy się na górze, zobaczymy. O, jesteś, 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 proszę, proszę. Ale lag, ale lag. Czekajcie. Już. A, nie ma nic. Obrali. Chociaż to wiadomo, gdzie są te skrzynki. Ja tylko nie wiem. Mądrzejsi jesteście. Kurczę. Jeszcze katar mnie łapie. Lagi i katar mnie łapie.
Kurczę, nie oszczędzam zdrowia. Ja to na hardcora. <laughs> Kurczę, nie, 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 nie. Nie, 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 nie będziemy spadać z tego. Coś bardziej może takiego mniej ekstremalnego. To by było głupie, zginąłbym od razu. A widzę, że już tutaj skrzynię obszukali. Zaraz pewnie zginiemy, bo ktoś nas zajdzie z tyłu albo coś takiego. Coś w tym stylu. Okej. Ale powiem, najdłuższe SG. <laughs> Przynajmniej co ja nagrywałem SG. Czyli dopiero jeden, dwa odcinki. Okej. O nie, no nie, no nie, nie, no nie, nie, nie. Ha. Ale to i tak było do przewidzenia, ponieważ ja w ogóle nic nie mam, nie mam miecza. No, jeszcze drugi, pięknie. I co jeszcze może? Frytki do tego. Chyba frytki będą. Okej, coś tu jest, coś tu jest. A, nie ma, nie ma, nie ma. Oni mnie jeszcze gonią? Chyba nie. Okej, zobaczymy na spawn, czy coś się może, jakieś skrzynie, coś zostawili. Bo ja nie wiem. Może wiem, że nie powinienem wchodzić na spawn, ale co tam? Jakiś mieczyk najdrobniejszy. Znowu lag. A. Okej, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. A, patrzcie, sierściuchy wybrały wszystko. Haha. Trollololo. Wy niedobre. Okej. To tylko kwestia czasu, jak mnie zaciukają. To mocni jesteście. Kurczę, to nie moje. Nie moje, nie moje. Nie moja liga, <laughs> powiem tak. Ktoś mnie goni? Na pewno. Oczywiście, dobra. Ja to by było do przewidzenia. Żegnamy się z tym. <laughs> Dobra. To było do przewidzenia, ale w czwórce byliśmy. W piątce, dobra. Dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć. Cześć. Wow.